Cześć, witajcie, witamy w pierwszym odcinku z serwera. Dzisiaj jest ze mną Dr G oraz Marcel. Marcel raczej. Bo coś mi się pomyliło. On chyba jest niemową, z tego co widzę. Masz z kości w twarz. On chyba naprawdę jest niemową. Właśnie, on ma włączonego Skype'a, ale nic nie mówi, ale dobra. Więc tak, tu jest coś, czego nie mogę pojąć. O, no to to mi się bardzo podoba, nie ukrywam. Wow, coś mnie walnęło. O, jajeczko. Ej, masz, zaraz zobaczymy, czy kurczak wyleci. Już idę, już idę, już idę, Ale moje zdolności parkurowe nie mogę skoczyć. No, co tu jest, co tu? Kościół dla wiernych. Przyjdźcie do mnie wszyscy. Kościół dla wiernych. Msza będzie później, bo ksiądz poszedł na piwo. Co za broń? No ten tu, co ty tu robisz? Upłatkę szukasz czy co? Co tu jest? Fast foody dla księdza. Fast foody dla księdza. Bierzcie i pojedźcie z tego wszyscy. Dobra, chodź tam, my tu pokażemy, tu gdzie są działki, gdzie są jakieś rzeczy. Tu są różne rzeczy, różne różności. Tu jest świniarnia. Tak zwana. Tu jest kopalnia publiczna. Proszę bardzo, ktoś tu glowstone'a postawił. Bardzo fajnie. No to zostaw tego glowstone'u. Tu mamy różne fajne, kurde, rzeczy. Pająk mnie bije. Idź sobie. Tu możemy oswajać pieski, chociaż wszystkie już oswoili. Ja uciekam przed pająkiem. Tak, tak, bardzo interesujące. A tu się dostaje działki, tu są działki wszędzie. Tak, dlatego możemy zaraz wrócić po krótkiej przerwie, ponieważ chyba zaraz będzie restart serwera. To widzimy się za chwilę. Witamy po krótkiej przerwie. Skończyliśmy na działkach. Była cofka o 5 sekund. Naprawdę długo. Tu chyba są admini. Tak, to są na pewno admini.
No nie wiem, może walnąłeś w trawę, no to takie inteligentne. No to ty, kurczę, ty wandalu, kurczę, jakiemuś emerytowi temu chodzisz i zabierasz działki, fu, nie działki, tylko kwiatki. No jak tak można? No, dlatego teraz idziemy sobie do kopalni i polecam administrację, jest bardzo miło, nie tak jak w następnych serwerach, co admin sobie, żeby na przykład dostać od tego założyciela pochwały, że to, że tamto on zrobił, a on sobie siedzi po prostu. I oczywiście nasz głupi, nasz niezbyt inteligentny doktor zabrał wszystkie glowstone stamtąd i przez niego już. Zostaw, wrzuć tam jakiegoś glowstone'a, a nie. Albo chociaż pochodnie. Jo, znikły mi, kurde. Ja idę do... A ja spadłem. No, w dół. Jestem pod wami, nie widzisz. No, to mu napisz, bo ja teraz nie mogę, bo się teraz czynności kopania oddaję. Kurde, ja żadnego kamienia nie mam. Masz działkę? Ty, no, mówię do tego, do Marcela, że jak ma działkę, to niech sobie tego, no. No zostaw tego glowstone'a! No to jak tak fajnie, no to jak tak fajnie wygląda, to go zostaw, żeby dalej fajnie wyglądał. No kurczę, idź do Netheru. Do Netheru go trzeba wywieźć, kurczę, na miesiąc. No. Go trzeba na wczasy do Netheru wywieźć. A ja, według mnie powinno być w jakimś update'cie. No jak to się nazywa? Powinny być boss jakiś w Netherze. Chyba nie. Noż kurde. Idę do ciebie na dół. Idę do ciebie. Idę do ciebie. No, przynajmniej jednego glowstone'a zostawiłeś. Chyba, że cię... Chyba, że... No to ja lepiej go zamuruję, co? Zombie przed tobą! Jakiś Herobrine przed tobą, który nie ma niku. <laughs> Sam się odsuń. No, ja idę do góry po darmowe. No kurczę, zostaw tego glowstone'a! Ja pierniczę. Jaki debil. Kurczę. Na twoim nickiem powinno być w nawiasach złodziej glowstone'u. Creeper, pan Creeper, ja od niego idę. La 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 la. No nie wiem. Na pewno więcej niż jeden. Nie? To ja napiszę do admina, dlaczego nie można go wykopać. Dlaczego nie można nic kopać? Dlaczego nie można nikogo kopnąć? Ja tu cierpię, nie mając kogo kopnąć. <coughs> To ja. Nie, żartuję, ja bym mięsko nie wyrzucił. Mięsko się... Bo... Nie wiem, bo admin ma takie coś, że może być niewidzialny. Miałem takie coś, że on do mnie napisał proszę, a ja go nie widziałem, gdzie on jest. Z 57. Już obliczyłem. 52. Znaczy ja na razie szukam wyjścia, gdzie to było, nie? A, zombie, zombie, zombie. Janusz zombik. Janusz zombik. Janusz zombik. A la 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 la. No to może moderator. Idź, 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 apaga satana temu zombiakowi w twarz. Może go właśnie tego, zabijam zombiaka gravelem. Dlatego to by było na koniec tego odcinka. To był odcinek informacji, dlatego komentujcie, subskrybujcie, no i cześć.